No hej, witajcie już w którejś tam części. Która to już jest? Aha, piąta chyba. Tak. Dawno już nie było odcinka, już nie pamiętam, ale dobra, chyba to jest piąta. No to w tym odcinku nauczymy się robić itema. Tu mam nowy cały kod, ale nie powiem dlaczego. Dobra. Robimy tak samo, dokładnie tak jak z blokiem. No nie? Tylko że tutaj zamiast blok dajemy item. Nie musimy też tutaj dawać final. Możemy dać po prostu public static item. I wtedy dać na przykład jakąś nazwę itema, na przykład ja to nazwę po prostu item. Jest równe coś tam i średnik. Wiadomo, że to nie może takie być i w ogóle to, co to jest tutaj? Czemu tu błąd wyskoczył? Czemu delete this token? Przecież static. To jest na statika. Pewnie od tego ten błąd. Poczekajcie, za chwilę. Okej, już jestem, wszystko się chyba dobrze nagrywa. Tak jak sprawdziłem. Ale jeszcze zrobię jedno cięcie i sprawdzę, czy to się dobrze nagrało, bo trochę zregulowałem mikrofon, bo strasznie się darłem. Nie wiem, na plus 30 czułość, ale dobra, nieważne. W każdym razie jeszcze raz sprawdzę. Okej, to się nagrało dobrze. Czyli w takim razie teraz zacznijmy robić tego itema. Jeżeli chcecie, żeby miało jakieś takie specjalne właściwości, na przykład takie świecenie jak złote jabłko i takie właśnie na przykład właśnie na przykład takie fioletowa nazwa, to możecie tutaj wpisać nazwę nowej klasy, czyli ja tego na razie nie zrobię, bo najpierw zrobimy po prostu normalnego itema, czyli wywołujemy konstruktor item. No to ten konstruktor jest item tu i teraz możemy go tutaj sobie zobaczyć. Są wszystkie itemy. I tak, protected item, int par 1, czyli tu będzie ID. To jest już wiadome. I teraz tak, jeżeli chcemy właśnie, żeby jak na przykład żeby miał jakieś specjalne właściwości, jak na przykład więcej w stacku albo mniej w stacku, to wtedy możemy właśnie zrobić nową klasę. Max damage to jest, no to jest po prostu jak zniszczony może być ten przedmiot. No to 0. B full 3D. False, no bo to nie jest żaden 3D blok na przykład, nie? Has subtypes to nie wiem akurat, co to jest. Container item to też nie wiem, co to jest. Potion effect to właśnie tak jak złote jabłko, czyli regeneracja i jeszcze takie dodatkowe właśnie te. A shifted index no to jest po prostu tak jak block ID, tylko że właśnie jest shifted index, czyli 256 dodać par 1, bo 256 to jest już <clears throat> ID tego ostatniego możliwego klocka. Dodać par 1, czyli dodać to ID. Dlatego my będziemy sobie robili coś takiego, żeby nam było łatwiej, żebyśmy wiedzieli, jakie jest ID. Że my zrobimy z new item. I teraz tak, tutaj sobie zrobimy nową zmienną. Public int item ID, która będzie równa zerze na razie. Nie, nie, nie zerze, nie zerze. Item ID 256. A teraz public static item item i tutaj będziemy robili takie coś, że po prostu tu wpisujemy najpierw, jakie chcemy ID tego bloku. Nie, jak to? No inaczej. Nie, poczekajcie, dajcie mi chwilę trochę. Item. A dobra, pomyślę i wznowię nagrywanie. Dobra, pomyślałem, to wcale nie było takie trudne znowu. Tutaj wpisujemy tak. <clears throat> ID naszego bloku, czyli ja na przykład wpiszę, że chcę 257. Od razu mnie chce tak po wszystkich blokach. Tylko będzie problem, bo takie ID już ma jakiś klot, na pewno ma jakiś item. To dobra, to zrobimy nie tak. Zrobimy, że tego bloka ID to będzie 512 i odtąd będziemy dalej robili, ale 512 odjąć 256. Odjąć item ID. O, właśnie, zrobimy public static int. I teraz to się pochyliło. Bo jak jest pochylone, to to jest static, a jak nie jest pochylone, to to nie jest static. I teraz cannot make a static reference to the non-static field item ID. Bo to jest no właśnie do tego to trzeba zrobić takie pochylone, żeby było, czyli static. I teraz na czym to działa? Na czym to polega? Że ID tego bloku to jest tak naprawdę 256, ale... Znaczy ID tego bloku to jest 512, ale w itemowych tych to jest 256, ale w itemie on znowu tutaj dodaje 500, 256. Także no. Tak, żeby mi po prostu tutaj, bo to jest tak naprawdę ID tego klocka i to jest 512 i to jest. No, no dobra, nieważne. No to jest tyle. Tyle to jest, tak, dobra, może być, tak. <clears throat> To jest dokładnie to ID. I teraz tak, robimy sobie tutaj kropka i teraz tutaj no oczywiście nie możemy niczego zrobić takiego jak na przykład właśnie set hardness, no bo itema się nie da raczej rozwalić, no nie? Trzeba myśleć logicznie, także najpierw dajemy set item name i tutaj wpisujemy oczywiście z Javy jakąś nazwę dla tego itema, to ja po prostu wpiszę Custom item. No bo my tylko robimy takie po prostu itemki, a nie takie jakieś gówna. I w ogóle, nie? No, teraz dajemy kropka i teraz set icon. I teraz tak. Tu jest set icon coord, ale coord to są w GUI items, a set icon index to jest coś z modloadera, czyli możemy tutaj to wpisać i teraz tutaj wpisać modloader add override i teraz tutaj nie wpisujemy terrain PNG, bo to są itemy, a w terrain PNG są bloki, czyli wpisujemy GUI items, bo tam właśnie mamy te nasze itemy. I teraz po przecinku wpisujemy nasz file, z którym <clears throat> będziemy mieli to. No to dobra, ja tutaj wpiszę items. No i na przykład będzie to ten mój... A niech będzie ten wirus. Albo Iron Stick. A dobra, niech będzie delete. <laughs> Delete PNG. I teraz to jest to delete, bo ja tutaj zrobiłem takiego fajnego moda, jeżeli byście chcieli, to po prostu mi pisać, ja wam to wyślę. Taki Nevercraft się nazywa. Jest dopiero wersja 1.2, ale już działa, także jest wszystko fajnie. I tak, ja se tutaj wyciągnę, czyli temp, bin, Minecraft i tam mod folder i w blokach mam takie coś, nawet Diamond TNT zrobiłem i to tu, słuchajcie, tak fajnie wali naprawdę. Kiedyś w jakimś filmiku, jakimś takim bonusowym, to wam pokażę na przykład, albo nawet w następnej części. Dobra, no to bierzemy items i teraz delete. Tylko to jest dużą literą, dobra, no nieważne. Czyli tu zmienimy sobie na dużą i teraz zapiszemy. <clears throat> Sorry, że tak książka ma jakoś tak, nie wiem czy. A, to jest właśnie to, dobra. Czyli aha, zaraz, to co to ja w ogóle zrobiłem? Jakieś dziadostwo. No to jest ten dysk lokalny kukur, tak. Co jakiś czas mi się pojawia. Dobra, no to tutorials i teraz jars, bin, Minecraft jar, otwórz za pomocą archivizer WinRAR i tutaj po prostu trzeba zrobić nowy folder items i tutaj po prostu włożymy delete. No. I gotowe. I teraz możemy to przetestować, czy to działa, tylko tak, blocks custom block, czyli tutaj też muszę jeszcze bloki dać. <clears throat> A to jest po prostu Minecraft taki jar normalny. Bo to jest ten, do którego się daje chyba. Nie. Już nie wiem, który jest który chyba.
What the shit. O kurde, ale się sfailiłem. To może lepiej. Ale nie, bo tego otworzyłem i ten się zrobił taki mały. No to dobra, nie, wszystko jest okej. Sorry, to teraz już w ogóle się pomyliłem jakoś dziwnie. Okej, otwórz nowy folder. Blocks. I teraz do niego wpakujemy customblock.png, ale ja nie chcę zmieniać nazwy tych tekstur, to ja po prostu tutaj wpiszę jakiś, nie wiem. To by tutaj wpisać. Jakiś taki fajny blok. No to luknijmy i to jest items i no może nie wiem. No może nie wiem, jaki tekst. A niech będzie może. A niech będzie to. Będzie taki ładny. Czyli Diamond TNT, no to po prostu wpakuję do tego Minecrafta, no bo co innego robić. Dobra, to jest blocks. No i po prostu Diamond TNT do tego idzie. Będzie ładne. Diamond TNT, dobra. No i odpalamy. Debug. Debug. Oczywiście ten debug też jest taki, że on czasem, jak coś zmieniacie, to to nie zawsze wypali, dlatego właśnie trzeba restartować. Item test. O, dobra. W ogóle przetestujemy, czy ten item jest. Bo jest taka fajna rzecz, że jak bloki, to się w kreatywie nie pojawiają, nie wiem dlaczego, a jak są itemy, to się pojawiają akurat. Także to jest dziwne, bardzo dziwne, naprawdę. We fajnym miejscu mnie naprawdę wywaliło. Słuchajcie, no ekstra. Czemu nie ma dźwięku? Dobra, nie musi być dźwięku. I działa? Tak, jest. Tylko teraz tak. Mamy ten item, nie mamy nazwy. No to chyba wiadomo, co trzeba zrobić, tak jak z blokami. Po prostu. Tylko nie dajemy żadnego register item albo coś takiego, żeby nie było. Tylko po prostu dajemy add name i tyle. I jeszcze potem możemy dać to najwyżej add recipe albo add smelting. Tylko o add smelting chyba wam jeszcze nie mówiłem. Add smelting to jest takie na piece. Chyba wam o tym jeszcze nie mówiłem. A jak nie mówiłem, no to wam powiem kiedyś w następnym odcinku. Czyli dobra, nasz item działa, to ja jeszcze zrobię mu tą nazwę. Nie wiem, kurde, po co wyszedłem. Takie coś chyba by wypaliło. Dobra. Modloader add name. I teraz po prostu, no wiecie, o co chodzi. Tutaj po prostu wpisujecie, ale bez tego. Item, bo ja to item nazwałem. No i ja tutaj wpiszę delete orb.
Bo tak się to nazywa na moim modzie. No to dobra, to spróbujemy teraz odpalić Minecrafta i zobaczymy, czy teraz działa ta nazwa. I ostatecznie jeszcze wam pokażę, jak z itemów można zrespić klocka. Ale nie teraz, w następnym odcinku. O, teraz już jest nazwa. A gdzie jest lawa? Gdzie jest lawa? Dobra, nieważne. O, jest dźwięk, dobra. <clears throat> Tylko to mnie chyba będzie zagłuszało, to dam tutaj na 50. No i dobra, i czy nasz klocek ma nazwę? Ma nazwę Deli the Orb. Także dziękuję za obejrzenie, wszystko jest ok. No i życzę miłej zabawy z tym modowaniem jak zawsze. No i po prostu... No, nie powiedzcie, że to nie jest fajne. Nie powiecie. Wiecie co za które przypomina mi to takie coś. No wiecie, co to jest, wiecie, o co chodzi. Małe dzieci nie wiedzą. <laughs> No to dziękuję za obejrzenie i cześć!